Cześć, tutaj Alex. E, dzisiaj nagramy sobie test fontan e, no prawie profe- profesjonalnych, e, odpalonych e, zdalnie ze systemu radiowego. E, ich niewątpliwą zaletą jest to, że można je odpalić w pomieszczeniu. E, no na pewno nie w domu, bo dosyć wysokie są, e, ale w jakiejś hali e, pewnie będziemy mogli, bo po prostu one nie emitują podobno żadnego dymu. Oczywiście sprawdzimy to. I pierwsza będzie odpalana dwumetrowa, dwadzieścia sekund fontanna, kolejno trzy metry trzydzieści sekund i na samym końcu osiem metrów dwie sekundy. Ich ceny w zależności to jest około dziesięć złotych. Im dłuższe te fontanny, tym mi się wydaje, że droższe, ale ceny myślę, że dam Wam w opisie po prostu, więc ewentualnie będziecie mogli sobie zakupić, tylko wymagany jest do tego system radiowy. No i najlepiej, żeby to był taki system radiowy, który ma pojedyncze jakby odbiorniki, ale no z takiego jednego, gdzie masz kilka kanałów, też będziesz mógł to odpalić. No i ja z takiego właśnie korzystam. Także zapraszam do oglądania. Krótkie cięcie i odpalamy właśnie w tej kolejności. No i dobra, lecimy. Najpierw ta dwumetrowa, dwa metry, trzydzieści sekund chyba. No dwóch metrów to nie ma, już widać. No może jakieś niektóre iskry na dwa metry by doleciały, ale jak na razie to jest półtora metra maksymalnie. A, no i teraz troszeczkę osłab. Oj, to, to nie miało tyle, co miało mieć. Dobra, teraz trzy metry. No, trzech metrów to tutaj nie ma. <laughs> To tutaj ktoś troszeczkę przesadził, to ewidentnie. Bo jak widzicie, te patyki mają e, niecałe dwa metry. No to jest porównania. No to najdłuższy może ma dwa metry ten patyk, to dwa metry tutaj jest. A jest napisane, e, że trzy, no i też miał być dłuższy, a jest krótszy, także póki co, no to na minus, nie? Te fontanny. I teraz osiem metrów. Zobaczymy te osiem metrów. To będzie krótkie, to będzie takie, żeby jak jest impreza i na przykład przechodzą zawodnicy dywanem, żeby wystrzeliło po prostu, nie?
Wow! osiem metrów? Mogło być, bo nie objąłem.
Ja też nie objąłem, bo ja byłeś pewien, że to strzeli od razu.
No, to, to było fajne. Dobra, także e, cóż, oceniając to, no to w zasadzie te dwa pierwsze nie różniły się za bardzo, ale ten osiem metrów e, zrobił fajne wrażenie, tylko wiadomo, to jest tylko jeden strzał, dwie sekundy, także tak jakbyście sobie odpalili single shota. E, no i dobra, mam nadzieję, że mi systemu radiowego nie spaliło. E, I na razie, cześć. E, słuchajcie, ta ośmiometrowa fontanna w tym miejscu stała. Właśnie stała, bo przeleciała jakieś dwa metry. <laughs> Jest tutaj. Także nie, wystrzeliła aż, ale fontanna całkiem dobra. Tą polecam, ale tamte, e, tamte są słabe i drogie, także ta jest fajna, ale krótka, no ale coś za coś, dobra. Także e, na razie i cześć teraz na pewno.